Co?
No patrzę.
Dobra, zapraszam, chodź.
Kliknij F3 plus B.
Co mówisz?
Ej, właśnie.
Czekaj.
A bo on może mieć jeszcze tego, on może mieć hitboxy w sumie. Ej, to jest dobre.
Będzie ci się łatwiej trafiać. Kliknij F3 plus B. O. Ale nie, hitboxów to nie ma, bo ja widzę, ale dam mu takiego protipa.
Dobra, dawaj, chodź.
Kurwa, co to za jakiś bambus jebany? ProKox.
Dobra, chodź. No idziesz czy nie? Bo ja...
Czemu? Kurwa mać. Ale masz farta.
Nie farta tylko, chłopie. Nie, nie jem, nie jem... Nie jem dwa razy... Nie jem tyle co ty gapów.
Jestem bogatszy od was, dlatego jem.
<laughs> Ale kurwa, randomem jesteś.
Randomem to twój stary jest.
No.
<laughs> Tylko po rodzicach, dzieciach zajebany.
Zajebany to ty jesteś, kurwa, żygami.
Ale...
<laughs> Słyszysz go?
No właśnie.
Nie ma sensu tak jakiego życie, weź się powieść, Sfelu.
Dobra, zjadł gapa, to ja też sobie trochę później zjem.
Ej, pok, secik szósteczka.
<laughs>
No rel.
Secik szósteczka.
No ty, on ma seta 6.
On widzi na teksturpaku, wiesz? On wie lepiej, kurwa. Co to za fiut?
Ej, co jest z nim? Ej, stary, czekaj, ja sobie to na nagraniu zaraz sprawdzę. No bije mnie, no! <laughs>
<laughs> O, dobrze, harda. Nie, kto to? Sprinter. O.
Kurwa!
Aż tak, dawaj, dawaj go.
No i ty jesteś... Nie wiem, ty jesteś mierny.
Mierny to ty jesteś.
Bije też i bije też go, a on udaje, że to jego kolega, debil.
A ile masz... Ile masz na bani? Ile masz na bani? Pokaż, pokaż. Otwórz eku.
Ale że mnie dwóch dojeżdża?
Otwórz eku!
To nie.
Otwórz eku! I pokaż, ile masz na bani. No F3 plus H, F3 plus G, F3 plus... F3 plus H musisz. F3 plus H musisz. Randomie. No nie wiem, ty jesteś głupi.
Nie bije, a napisy dostaje.
No i weź pokaż, ile masz na bani.
No, a idziesz duelka?
O kurwa.
A idziesz duelka?
Ścina mnie. Ej, ziom, wyjdziesz na
A idziesz
Co?
warpa, bo mnie ścięło?
na luźnej gumie. Gdzie?
Oj, chuj po mnie.
Gdzie ty chcesz iść?
Ej, wyjdziesz kurwa na warpa, ziom?
Jestem!
A po... A. A co, nie dajesz rady?
O, dzięki.
Nie dajesz rady, Nubia?
Cwel jebany. Kurwa, jak na lagu mnie napierdalał.
Ale
Zaraz się w niego wbijam.
masz głos, jakby cię kastrowali.
No to kto to mówi, chłopie? Ty chyba siebie nie słyszałeś.
Słyszałem więcej razy od siebie.
Więcej razy od siebie.
Powiedziałem od ciebie, debilu.
Jest niedojebem.
Kastracie.
On jest niedojebem.
Nie, nie dojebem to ty jesteś.
Ty masz pociski jak pięciolatek. Totalnie.
Pięciolatek to twój stary.
<laughs>
Ej, ej, wiesz, co jest
Nie dojebie jebany.
Ziom, powiedz, że nagrywasz.
najlepsze, stary?
Powiedz, że nagrywasz z głosem.
No. Czekaj, sprawdzę. Nagrywam z głosem.
Pięciolatek to twój styl.
Mam OBS.
Ja pierdolę.
Ej, dobre, dobre, dobre. Ej, aż mi się chce to wrzucać na YouTube'a, szczerze.
No udostępnisz to kurwa zobaczysz, że po YouTubie będziesz miał.
Nie będę miał po YouTubie, bo gadasz, ale gadasz ze mną na platformie, stary, na Discordzie gadasz.
No to zobacz.
Rozumiem, jakbyśmy gadali, nie wiem.
No ale
Ale ja mam to w dupie. Rozumiesz, że mogę? Nie musisz...
W realu.
nie możesz, nie możesz, nie możesz, gościu.
Tak, na żywo.
Ale nie musisz ze mną rozmawiać, jak nie chcesz.
Może. Może.
<laughs>
Ale nie możesz udostępnić po pierwszemu głosu.
Może, może, może.
Nie, a założysz się,
To se przeczytaj zasady zjebie YouTube'a.
a zasady to kurwa ty w domu masz.
No co? No mam zasady w domu, no i co?
Ty, kurwa. No, jeśli kurwa przekroczysz o minutę granie, to cię kurwa paskiem biją. Pało jebana.
To cię kurwa paskiem. <laughs>
No kurwa, stary cię pasem bije i chuj ci w dupę. No dawaj cipeczko, wychodź, chodź, chodź.
Zabiłem.
Ja?
Chodźcie dwie cipeczki.
Cipeczki.
No gościu, ci bić, już jaki ty masz nick?
Rejestr masz drzwi, no dawaj kurwa.
O, jakaś ci...
O kurwa, chyba mama wbiła z Feloska. Ej kurwa, bo mi ścina trochę. Trafisz kurwa? O, laga mam, nice.
Ej, mam to samo pytanie do Bartka.
Dawaj go!
Kurwa, matka mu wbiła, wyciszył się cwel.
To!
No ty kurwo.
40 17 asesorał.
Dobra.
Kurwa, dobra, bij się z nim.
Nie będę się...
Bo on jest przygłupi trochę.
Ej, jak coś to ten. Już nie pogracie, jak chcecie, nie pobijecie się już z Bartkiem.
Czemu?
Bo dostaję właśnie zaraz bana, bo mnie wkurza. A i tak dostaję kopę, frajer.
Weź, to ja mu kupię bana, jak dostanie bana.
Dobra. To czekaj, to, bo nie mogę wysłać takiego długiego tego klipa. Ale na YouTube'a już mogę wstawić, jak coś.
Ty jesteś kurwa głupi, bijesz się z nimi i mnie napierdalasz. Czy shifta klikasz?
No bo debilu.
I ora.
No, ora to twój stary.
<laughs> Ej, mam to, czekaj. Ej, proszę, żeby mi się OBS nie wyłączył.
O! To mi grubas uciekł. A, jakiś lobus.
Dobra.
Jeszcze ty się bić nie umiesz.
No,
<laughs> Rucham cię jak chcę, chłopie, w dupę, w pizdę, w mordę, a ty jeszcze coś pierdolisz.
Pizdę to masz pomiędzy nogami i potokiem.
Po czym?
Potokiem.
Pizdę to ty pod okiem masz, bo cię ojciec bije. Kurwo, z łokcia.
Powiedziałem to przed chwilą. I po co gościu teksty?
Nie powiedziałeś tego.
Ojejkę. Powiedziałem, pizdę masz. A. Taki zjebany jesteś jak.
Ty powiedziałeś potokiem.
Pod okiem, debilu.
Potokiem.
No, pod tokiem to cię robili.
<laughs> To ja robię, wiesz? Twoją matkę, kurwo, na żółwia.
No żółwia to ty robisz swojego starego.
No. <laughs>
Czekaj! Dobra, i się nie dowiem.
Czekaj. Ja pierdolę, wyszedł stąd.
Dobra, dobra. Dobra, kończę to.
Random off, random.